Siemanko mordeczki, mam nadzieję, że to wszystko się dobrze nagrywa. O! Działa mi klakson. W ogóle pokażę wam od razu, co tu wykminiłem z Neoskiem. Zajebiście śmiga wszystko, patrzcie tutaj, magiczny przycisk. I patrzcie, ringi. Nie wiem, czy to widzicie, później wam zrobię jakieś przebitki. Tutaj kable wstają. Zajebiście takie ringi wyglądają w Roxie, jeszcze jakby był bad look. Wiecie, taki, że jest zły Neosik. Jeszcze by lepiej to wyglądało. Yy... Będzie z tego odcinek, więc zapraszam do subowania. Patrzcie na to. Mam chyba za mało powietrza w oponach, w tylnej oponie. Ślisko jest bardzo. Ło! Jak mi wystrzeliło na jedno koło. Dobra, to jest sucho i trochę jaśniej, będzie mi lepiej. Jest lepiej, jest lepiej. Ogólnie fajnie wyglądają te ringi. Aha, bo ja wyłączyłem. Wyłączę je. Dobra, żeby mi akumulatora nie zżerały, bo podłączyłem, podłączyłem je sobie po prostu prosto pod akumulator. Tutaj jeszcze ten kabel muszę przypiąć. Muszę się nauczyć wolniej gumować. I tak jest lepiej, i tak jest lepiej. Aczkolwiek trochę się boję na tym mokrym, ale tam właśnie nie wieje, więc coś za coś. No jeszcze mi to za bardzo nie wychodzi. Zawsze się staram odpuścić trochę ten gaz, jak kogoś wymijam. Ale zajawa, ty.
O. Dla was będzie to na pewno wolno. Będzie się wydawało, że wolno jadę, ale tak naprawdę jest inaczej. <laughs> Zostawcie łapę w górę, mordy, subika, jeżeli ktoś jeszcze nie subuje, będą zajebiste filmy za niedługo, więc zapraszam do subowania. Czemu te ledy się cały czas włączają, nie wiem. Klikam nogą chyba, co jest? Tu jest fajna miejscowa w sumie. I tam, gdzie byłem. Ło! Co się stało? Mało hamulca teraz używam. Ło, ale kurde, ominąłem to, widzieliście? Miny. Miny na mnie zostawili. O, ale pion. Przez chwilę złapałem, dobra, zawrócę sobie. Pyk, pyk, pyk. Patrzcie na to. Myślałem, że zamieli, nie zamielił. Oho, ej, szybkie to. Szybko się lata tak na gumie. Jak się cały czas na maksa odkręca, bez, bez większego pionu. O. Myślałem, że staniesz. Nie stanął. Uhuhu. Ej, w sumie to ja tutaj przed chwilą byłem. Tylko że z drugiej strony. Zatrzymam się w sumie tutaj, przepuszczę go, żeby tam się nie pchać. Więc co tak mordki, co to mordki? Nie wiem, co, nie wiem co mam powiedzieć. Chciałbym zrobić jakiś temat, znaczy film e, oparty na jakimś e, stricte temacie, że tak powiem. Czyli coś tam, nie wiem, e, film typu Kto nie pali gum. Aha, co tu się dzieje, mordy? Co to? Holandia. Powiem wam, powiem wam tyle, to jest Holandia. Czekajcie, czekajcie, ja przelecę całą drogę. Zakład? Robimy zakład o lajka. Mordy, zakład o lajka. Nie, to się nie liczy, bo to była górka, to była górka, wy tego nie widzicie, ale to była górka. Teraz kontynuuję to. Ej, dobra, do miny było, do miny. Guma do miny. I tak już lepiej niż było. A to trochę siada na psychice i się boję w to wlecieć, wiecie co chodzi? O, siema ziomeczek. Nie wiem, czy tam jechać dalej, tam też jest niby fajna droga. Spróbujemy, spróbujemy pojechać. Ej, ja tu byłem, czekajcie. Byłem tu, tylko z drugiej strony.
Opa! Latanie bokiem dwa T, o, kaczki. Się go wrzuca na górę, w sensie jak już opada, to da się radę go wybić. Spróbować to? Na kolanach, może na dwóch. Chociaż wtedy łatwiej się wyglebać chyba. Nie wiem, nie umiem, nie umiem, nie umiem. Ej, byliśmy tu, no co za faza, ej. Specjalnie to objechałem tak. Co ja ro... Drifty! Ła! <laughs> Co ja robię? <laughs> Co to się stało? Ła! Ślisko jak nie wiem, ty. Teraz mam całą oponę upieprzoną. Czekajcie, muszę spalić laka. Aha, czekajcie. Zjara laka czy nie? Zjarał przed chwilą. Fajnie jara. Dobra, damy jej odpocząć chwilę. Tak jak co filmik, żeby się nie przegrzała. Właśnie, pokażę wam coś. Pokażę, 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 pokażę wam coś. Zrobiłem licznik temperatury. Patrzcie na to. Czekajcie, nie wiem, czy to widzicie. Tu jest taki pięć... Oj. Aha, było włączone, dobra. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, cztery, trzydzieści pięć i dwa, czterdzieści cztery i trzy, czterdzieści cztery i osiem. A ringi sobie świecą, bo muszą być włączone, żeby działał i licznik, tak zrobiłem. Piszcie może w komentarzu, jak to jest właśnie z temperaturą cylindra. Ile może być, żeby go nie zatrzeć jakoś łatwo. pięćdziesiąt już jest. To on prawie pięćdziesiąt. Ciekawe, ile on spala w ogóle paliwa na setkę. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy i trzy, pięćdziesiąt trzy i sześć. Myślę, że jest nawet przydatny taki e, czujnik temperatury. To jest to dwunastowoltowy taki właśnie, podłączyłem sobie na krótko pod to, pod akumulator. pięćdziesiąt cztery i dwa, nie widzicie tego o teraz, pięćdziesiąt cztery i jeden, to spada teraz cały czas, nie wiem, że go może zgasiłem i się chłodzi? Możliwe, że tak szybko się schłodzi cylinder? Bo ten czujnik wsadziłem tam do pokrywy, pokrywy cylindra, więc myślę, że tam jest no, normalna temperatura, w sensie taka jak yy, realna pokazuje, myślę. O, Kamil Go, ty co on wysyła mi? O, patrzcie Stacha. Co jest, ej mordy? Ja sobie tu filmik nagrywam, dostaję takie jakieś snapy od mojego widza zajebistego, pozdrawiam go. Ej, wysyła nadal, nadal snapy wysyła. Patrzcie na to. Ej, co jest?
Co, ej, mordy, co, co się dzieje? Co się dzieje? Powiedzcie mi, co się dzieje. Ma teraz aktualnie stopni trzydzieści trzy, więc to znaczy, że można znowu pogumować. Cyk, wyłączamy. Wyłączone ledy. I lecimy dalej coś pogumować, wariaciki. Żeby nie zwariować, trzeba pogumować. Więc no, lecimy. Pozdrawiam ogólnie Kubka. Kuba, Kuba Kubek. Yy, ziomeczek, który, na którym, ziomeczek, z którym jeździłem na boosterze w Polsce. Dobra, czekajcie. Dobry, siema. Młody kaskader, patrzą się, co to za kaskader jedzie. Ło. Dobra, wolna guma, wolna guma leci. Ale jakbym się tutaj wrąbał teraz przy takiej prędkości, to ło, byłoby co oglądać. Ło, prawie mi kask z głowy spadł. <laughs> Ło, równowaga. Prawie bym zleciał. Ło. Oj, krzywa droga, no kurde. Chciałbym pokazać, co umiem. <laughs> W sumie nic nie umiem, oko nie. Guma na tym, na moście. Nie, krzywe te drogi jebane mają. Wieje cały czas. Tutaj też się fajnie jeździ ogólnie. Ło, jak wieje, widzieliście to, nie?